Mylić. Mhm. Że Platforma to nie jest już e, taka jednolita drużyna niesiona sukcesami. To jest taka drużyna, która jest coraz bardziej zmęczona, coraz bardziej sfrustrowana, nerwowa i świadoma, że traci inicjatywę. Co to jeszcze może zmienić?
Ja myślę tak, że tu nade wszystko wychodzą wszystkie słabości po pięciu latach bycia u władzy. Wszystkie słabości. Ja widzę trzy słabości podstawowe, które, tak jak pan mówił, u zmęczonej drużyny występują. Po pierwsze, występuje już arogancja. I ta arogancja jest arogancja władzy.
Ale wobec?
To jest tak zwana arogancja, my wiemy lepiej, my przeprowadzamy wszystkie ustawy nasze tylko, inne do zamrażarki. My mamy te pięć osób, pięć, siedem już w tej chwili szabel w parlamencie więcej, w związku z tym będziemy forsowali tylko i tylko.
Panie profesorze, ale mówi premier i ja rozumiem tę logikę. Dlaczego rząd miałby realizować projekty opozycji? Jak dojdzie do władzy, to będzie je realizowała.
A stop, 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 właśnie. Jest coś takiego w demokracji, że podobno większość rządzi także w interesie mniejszości. Prawda? Czyli krótko mówiąc, kompromis jest istotą demokracji, a nie rządy większości nad mniejszością, jeżeli byśmy już tak to powiedzieli. Ale to jest ta pierwsza arogancja, wyraźnie przewijająca się. Drugie, bardzo wyraźnie występuje zjawisko braku empatii. Braku empatii, zwłaszcza jeżeli chodzi o, o empatię do społeczeństwa. Zwróćmy uwagę jednak, że zwiększa się dystans pomiędzy partią rządzącą a społeczeństwem. To jest w sondażach różnego rodzaju, jeżeli chodzi o ocenę rządu, pokazywane. I na samym końcu, w moim przekonaniu, ten rząd, no tutaj nie ma wizji żadnej. Jak nie było na samym początku żadnej wizji, tylko było taka, taka euforia zwycięstwa. Także w tej chwili jest taka filozofia trwania. Tylko i wyłącznie filozofia trwania. Biorąc pod uwagę więc te trzy: zmęczenie, rosnąca arogancja, brak empatii i brak komunikacji społecznej. Zwróćmy uwagę, ja cały czas mówię, na pana Grasia, jeżeli popatrzę, to jest bardzo przystojny, wysoki mężczyzna, ale jest on zaprzeczeniem dobrej komunikacji rządu ze społeczeństwem. Zaprzeczeniem w tym sensie, że tam nie ma żadnego ciepła, tam nie ma żadnego przekazu.
Znaczy powiem szczerze, wolałbym, żeby czasem się premier komunikował osobiście przez swojego rzecznika, bo on jest mistrzem docierania do ludzi.
Tak, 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 ale na premierze, gdybyśmy cały rząd i wszystko postawili, to oczywiście to już jest błąd.
To by nie był potrzebny rząd. Ale ja pytałem o to, czy jest coś, co może zmienić te tendencje jeszcze w tej chwili, na tym etapie.
No przede wszystkim premier Tusk musiałby, bo skoro pan profesor wymienił różne cechy, teraz pozwolę sobie ja parę rzeczy dodać. Premier Tusk jest zbyt schematyczny w swoim postępowaniu, jest zbyt europejski, zbyt mało krajowy. Mniej w tym stopniu jest krajowy. Chciałbym tu używać pewnych skrótów metaforycznie, bo oczywiście nie ma czasu na rozwijanie, ale chyba wiemy, o co chodzi. A poza tym jego typ przywództwa chyba się też troszeczkę już wytarł z perspektywy także samych członków Platformy. Platforma staje się partią coraz silniej sfrakcjonalizowaną, w której istotną kwestią jest raczej nie to, kto ma jakie idee, tylko kto kogo jest w stanie nakryć czapkami w sytuacji, kiedy mamy do czynienia różne, z różnymi koncepcjami rozwoju tej partii, a jedynym zwornikiem tej partii jest wciąż premier Tusk. Istotą sprawy jest również to, czy premier Tusk będzie w stanie tak trwać do końca i ewentualnie stać się kapitanem na Titaniku, czy też ewentualnie przygotowuje sobie taki desant, czyli osobę, która potem po nim tę funkcję będzie mogła przejąć. Moim zdaniem, żeby to wszystko spuentować, Platforma jest partią taktyki, a nie strategii. Notabene podobnie jak jeszcze parę innych polskich partii, na przykład Palikot nie ma kompletnie strategii, jest partią taktyki, a nie strategii. I w związku z tym ta sytuacja jest interesującą pewną analogią, bo jak się spojrzy na to, co robi dzisiaj premier Tusk i co robią na przykład ludzie, którzy są uważani za jego potencjalnych rywali, a więc przede wszystkim pan były wicepremier Schetyna, no to to rodzi pewien niepewny wizerunek tej partii w przyszłości. Wspomniany był pan minister Graś. Zgadza się, pan minister Graś zawsze wszystko wie lepiej. To jest taki bezserwiser w Platformie. Jak się go słucha, to on się uśmiecha trochę drwiąco, trochę z przekąsem. To są sprawy i formy zachowania, pewne, pewna mimika twarzy irytująca dla opinii publicznej, ponieważ to pokazuje właśnie arogancję władzy, nawet jeśli pan Graś, mówiąc i pokazując tego typu gesty, myśli sobie coś innego. Odbiór zatem, do, o, ostatnia sprawa, winien być opracowany także na kanwie odbioru marketingowego. Marketingowo Platforma odbierana jest dzisiaj w społeczeństwie jako partia arogancka, a nie jako partia, która prowadzi dialog ze społeczeństwem.
A uchodzili za mistrzów P R marketingu. Panowie, na koniec, krótko.